Wybór Donalda Trumpa na 45. prezydenta Stanów Zjednoczonych wywołał jazgot, rozpacz, skowy dominujących środowisk politycznych, intelektualnych, tak w Ameryce, jak i w Europie, również w Polsce. W tym całym zawodzeniu można wyłowić bardzo interesujące wątki. Można odnieść wrażenie, że spadły maski. No bo czym jest wybór Trumpa? No jest kolejnym zwycięstwem demokracji. I okazuje się, że ci, którzy dotąd szermowali tą demokracją i mieli pełne usta, ci, dla których była ona fetyszem wręcz, nagle zaczynają się przyznawać, że nie do końca chodzi o demokrację. Bo chodzi o liberalną, o specyficzną demokrację, czyli demokrację mocno ograniczoną. Czasami mówią to wprost. Znany komentator CNN-u Fred Zakaria mówi wprost, że to jest demokracja, która ma ograniczać te masy, ograniczać ten, w cudzysłowie de facto się mówi, nie używając tego słowa wprost, motłoch. Muszą być instytucje, które będą kontrolowały, aby ten ogół nie robił to, na co ma ochotę. No, czyli że nie realizował demokracji. W Polsce powiedział to w sposób wprost oczywisty człowiek, który cieszy się uznaniem jako filozof polityczny i co więcej, ongiś konserwatysta, Marcin Król. Powiedział on, że wybór Donalda Trumpa to kolejny krok w zwycięstwie chamstwa nad elitami. Dosłownie. No czyli już wprost chodzi o to, że demokracja jest czymś nieakceptowalnym. Demokracja liberalna siłą rzeczy każdemu, kto ma troszkę więcej lat, musi przypominać w jakimś sensie demokrację socjalistyczną. Pamiętamy, że w czasach PRL-u, w czasach trwania bloku komunistycznego słyszeliśmy, że demokracja taka bez żadnego przymiotnika to nie do końca funkcjonuje. Właściwa jest demokracja socjalistyczna. Istniał wówczas taki nawet dowcip, czym się różni demokracja od demokracji socjalistycznej, a tym samym czym krzesło od krzesła elektrycznego. Czyli jak gdyby nie są do końca to równoważne pojęcia. Nie posunąłbym się tak daleko w mówieniu o demokracji liberalnej, no ale to, że ona dalece odbiegła od idei demokracji, to jest dość oczywiste. Stwierdzenie Marcina Króla jest o tyle interesujące, że mówi wprost. Mają rządzić te elity. Ma rządzić nowa arystokracja. Tylko że paradoks polega na tym, że ta nowa arystokracja wyrzekła się absolutnie cnót arystokratycznych, który był uzasadnieniem jej rządzenia w czasach, kiedy był ten system. Prawda? Był ten cały etos arystokratyczny. Obecna arystokracja wyrzekła go się w całości. Proponuje model hedonistyczny, model właśnie przełamywania jakichkolwiek ograniczeń dla ludzkich pragnień, jeśli te pragnienia mieszczą się w tym właśnie hedonistycznym nurcie. Tak więc można powiedzieć, że ci, którzy mają pełne usta demokracji, chcą ją przenosić na rozmaite sfery życia, gdzie ona jako żywo nie może odnaleźć sobie właściwego miejsca. No, mówi się o demokracji, że powinna relacje rodzinne kształtować, co jest nonsensem. Ma coraz mocniej wchodzić do szkoły, na uniwersytety, ma wchodzić w kulturę, której tak naprawdę domeną jest hierarchia, porządek, wartości, prawda, i hierarchia osiągnięć. A więc na wszelkie sfery, czy do kościoła, proszę bardzo, do religii, tam demokracja jak najbardziej, ci nasze elity mówią nam, tam demokracja tak, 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 trzeba ją zaprowadzić, czyli de facto zniszczyć te instytucje tradycyjne, ponieważ demokracja tak rozumiana je zniszczy, one są fundowane na hierarchii. Natomiast tam, gdzie demokracja ma uzasadnienie, czyli w życiu politycznym, o nie. My już żeśmy przyjęli pewien model jedyny dopuszczalny, jedyna ideologia dopuszczalna rządzi. Mamy instytucje, które stoją na straży tej ideologii i nie możemy tego, nie możemy zaakceptować, aby ktoś ogół naruszał to. A więc ogół ma taki wybór, powiedzmy, jak on dziś w fabryce Forda, że może wybrać dowolny kolor pod warunkiem, że będzie on czerwony. Ten czas wydaje się kończyć i te wstrząsy, które w tej chwili widzimy, pokazują to. Nie znaczy to, że od razu będziemy mieli wspaniałą rzeczywistość, ponieważ to, do czego doprowadziły dominujące elity, to jest rzeczywiście uwiąd języka politycznego, uwiąd debaty politycznej, wypchnięcie z debaty politycznej ważnych treści i to się będzie mściło. Wchodzimy w tej chwili w okres niestabilny, w okres turbulencji, wielkiego zamieszania, nawet nie wiemy za dobrze, co będzie tego efektem. Wiemy natomiast, że kończy się ten czas elitarnej pseudodemokracji.